Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Brawla. I to będzie ten. No. No, jutro będzie. No, jutro będzie Roblox, tata. Prawdopodobnie. Nie podoba mi się to, że mnie odsubowujecie. Może dlatego, że nie zdążyłem wspomnieć, że moje filmy będą codziennie. A to oczywiście, że nie będą codziennie. Co wy sobie myślicie, że ja król Maciuś? Święty jestem? To źle myślicie. Nikt nie jest święty. Każdy jest taki sam. Tylko ja jestem wyjątkowy, bo mam mało słów. I piszcie w komentarzu pytania. Tak, pod tym filmem. Tak, ci co mnie odsubowali, proszę zasubujcie. Bo czemu mnie subowaliście? Wystarczyło ignorować moje filmy. Ja tak zawsze robię. Komuś nie chce już subować, to subuję gościa, by miał sobie subika. A nie odsubowuję go takiego. Właśnie. Cieszę się, że się zgadzacie. Kos. Ja żarto, żito. W ogóle chcę mieć 8 bita. Zobaczymy, jak ten się nazywa. Ma 10 tysięcy puszek, prawdopodobnie już ponad. A więc myślę, że jest dobrym graczem i kim on gra. I z kim? Już widzimy z kim. Ale w co? W sumie jasne. Wiadomo w co. I ten jego teammate jest jakimś lamusem. Bo nic nie umiem mu pomóc. Uuu! Biedny teammate. A jak przegrałem, to przez tego. Co ma 3, a ten, co gra Brockiem, to przez niego by wygrali, a ten, co gra Coltem, to przez niego przegrają. Mogą przegrać, bo widać od razu, że noob. Widać. No i co zrobiłeś, nubie?
Co za noob. Nie, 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 nie. Zaproszenie, zaproszenie, zaproszenie. Nie. Nie, nie. Nie, nie. Tak być to ma nie być. Tak być to ma nie być. Chyba to ma być. To ma być. Co ma być? To ma być. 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 Co ma być? To ma być. Co ma być? To ma być. Co ma być? To ma być. W ogóle sześć mi brakuje na tym. Ja. To będzie świetny film. Ja go odblokuję skina. Jak nie odblokuję, to to będzie słabe. No dobra, będę ciągle coś dobre. Ale nie takie jak powinien. Nie! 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 A więc nie! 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 Nie. Ktoś się znów podszywa pod youtubera. Nie! Mniej gadania, więcej kłapania. Coś mówił? Tak. Na pewno chcę go. Niech będzie prawdopodobnie mieć tylko jeden gostek. Gadżet. U nas jeden. Dwa star powery, dwa gadżety. Jak przegramy, to będę się śmiał. O tak. <laughs> Specjalnie musiałem przegrać. Czujecie? Chciałem nawet sobie strzelać, ale oni nam strzelali. A jakbym nie chciał przegrać, to by dłużej trwało. Wow. H2O.
Jak stworzyć wodę? Bierzesz H2 i H2. Jeszcze do tych składników dodajesz O2 i wychodzi ci H2O, czyli woda. Bo woda to mądra taktyka na zaspokojenie głodu i nie tylko. Bał. Bał. Nie udało się C. Surgt. Jak oni tego nie strzelą, to nie wiem, kim mają być. Królowie na maniady. Jeszcze dydy. Jak nam by strzelili teraz, nie wiem, co bym zrobił. Bym się tak zezłościł. No bo no jak można teraz przegrać? Zmarnowany ult to jest zmarnowany ult. Zmarnowany, zmarnowany, zmarnowany to jest ult. Zmarnowany, zmarnowany, zmarnowany to jest ult. Marnują swój ult jak na przystojnego ulta. To ten ult ci nie wypada, marnuj swój ult. Ale nie za długo, by nie był to sweet. Sygicz. Zaraz cię zabiję, bo przez ciebie nie możemy wygrać. H2O. Bał. A mnie to obchodzi, kto to szczeli? Tyle co nic. Nie uda nam się. Brawo my. Nie uda nam się. Ja będę się zaraz śmiał, bo nam się to nie uda. Bał. Pierwsza runda nam się tylko nie udała. Dał, dał, dał. Da, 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 da. My pierwsi ruszyliśmy piłkę i jest dalej. Czyli będzie 100 razy łatwiej. A nawet 1000, nie wyobrażam sobie, jak będzie łatwiej. Za botem idź. To jest tak głupie. Dawaj, dawaj, dawaj mi. Dawaj, dawaj, dawaj.
Jesteś tak głupi, że jesteś większym głupkiem niż głupi. Nie, pierwszy nas punkcik. Możemy im drugiego nie strzelić, ale obyśmy strzelili. Surg, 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 surg. Surg. Klonowanie mi nie wyszło, nie, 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 nie. Klonowanie mi nie wyszło. Nie, nie. Klonowanie mi nie. O kurde, ja płonę. O kurde, ja się spaliłem. Surgt, uciekaj. Prawda? Można też tak, Surgt. Dobra, kto jest szybszy z naszej gromadki? Zobaczymy. Na pojedynku Surge'a. Bał. Dobrze. Jump. Jump scares. Ja się nie dam. Jakbym mi się udało, to bym się śmiał jeszcze mocniej. Ale przez jedną sekundę mi nie dało życia. Jestem rozczarowany przez to. Strzelaj. On jest głupi czy głupszy? Tylko takie mam pytanko. Czy on jest głupi czy głupszy? Masz piłkę. H2O. Ale możemy to jeszcze wygrać. Możemy to jeszcze o pół punkta wygrać. Jak to wygramy? Dawaj, lecimy. Nie pozwól. Aha, w ostatniej 3 sekundy nam się udało. O! Ho! Też musimy jeszcze tylko wygrać. Spokojnie, mamy lepszą drużynę. U nich też nie muszą mieć gadżetu nikt. A jak nie mają, to powinniśmy już dawno wygrać. Surgt! Oni mogą tym razem wygrać. Surgt, każdy tu chce wygrać. Surgt! Plątanina dróg. Tylko słabsza niż ława. Szczelił z ulta. Ja tam podejdę. Na moim. Jej. Ez. Bał.
O kurde, mam HP. Ten gościu chciał mnie wyjaśnić. Chyba coś mu się stało z głową. Jak myślał, że mu się to uda. Tak trzeba się zakraść bardzo cichutko. Tak jak ich zobaczę, to wyskoczyć z krzaka wystarczy. Albo zrobić takie coś. I zrobić błąd. By to wygrać! Każdy ma tu jeden. Biedni mi. Biedni mnie. Jeszcze 5 razy mi wystarczy. Healer. O no, bo muszę kogoś dodać. Jest tu Black Star, please? No niech ci będzie Black Star. Muszę mieć Black Star. Black Star. Nie ma Black Star, jestem rozczarowany. A może już mam Black Star? Obym miał już Black Star. Jak nie mam, to nie wiem. Do mnie nie obchodzi mnie to. Dobrego dzienioczka, Leszko i